Witam w kolejnym odcinku z gry Plants versus. Zombies. Dzisiaj ze mną Kacper.
Witam.
No i sobie właśnie w poprzednim odcinku zauważyliśmy, zauważyłem, bo chyba Kacpra nie było, że jakiś grzybek nam yy, yy, wylotał. No i zobaczymy, co będzie dalej. Okej. Czytamy, czytamy. No i zobaczymy, co będzie. Jakaś pani z gazetką, czy tam pan, nie wiem. Dobra, no to weźmy sobie tak. Jego na pewno. Tego... Hmm, tego, tego, tego... Tego. Czy coś jeszcze? Może zamiast tego to wezmę sobie to. Okej. Groby są jakieś. Sunflowery i tutaj chyba sobie postawię te grzybki, bo są za darmochę. I on mi daje kasę. Tak zwykle. Tylko że jest noc i nie latają, znaczy nie spadają słoneczka, bo to jest chyba logiczne, że nie spadają, ponieważ jest noc. A w nocy je-, jest widać, y, y, księżyc. Ale ten go nie bije, bo chyba musi podejść bliżej. Muszę sobie więcej tego zrobić. Okej. Dawaj, bij go, no co jest? Halo? No dopiero? On se poradzi? Nie, poradzi sobie, szybki jest dosyć. Okej, bierzemy tutaj. Mogłem na odwrót zrobić, bo będę jeszcze te postawiał. Mogłem tutaj dać te grzybki, a tutaj dać te roślinki, bo one atakują z daleka. Ale mniejsza, już i tak wygram pewnie. Okej. Postawiamy kolejny słonecznik i to jest ostatni słonecznik, który postawimy. Mm, ziemniaczki to chyba nie tu. Tutaj nie. Tu ziemniaczki będą tu postawiane. Na tym rzędzie. Ponieważ jeszcze przeżuwaczki tam będą. A w ogóle pod y, poprzednim odcinkiem y, z Plants versus. Zombies y, Mateusz y, napisał mi komentarz, y, że mam nazywać ich przeżuwaczki, a nie żuwaczki. No to dzięki wielkie. Będę pamiętał.
Ucieszyłem się dosyć, jak zobaczyłem ten komentarz, ponieważ nie wiedziałem, myślałem, że nikt nie ogląda tych filmów moich do końca. A jednak jest ktoś taki, który ogląda. Fajnie. Fajnie mieć takiego widza. Dobra, to będzie tak, tak i tutaj będzie ziemniaczek. Tu dajmy i teraz tego tutaj. Dobra, już tutaj powoli się buduje, bo na, za chwilę normalnie będzie finał i przegram to. Yy, tak, ten idzie tutaj. Słuchajcie, kasa. Okej. Kasę dostałem. Spoko, fajnie. Zobaczymy, na co to jest. Ja już wiem na co, ale zobaczycie, na co to jest, bo jest to bardzo ciekawe, moim zdaniem. Okej, tutaj bierzemy to. Za chwilę finał, a ja jeszcze nieprzygotowany jestem. Dobra. Szkoda, że te ziemniaczki tak długo się ładują. Nie wiem dlaczego, jakoś tak dziwnie. Takie słabe są. No dawaj, dawaj. Tutaj jeszcze teraz ziemniaczka położę. Nie bij tego ziemniaczka już może. Ale mi się zrymowało. Tutaj. Jakim cudem on... Po co on to... W ogóle jakiś dziwny to jest. Chwileczka. Muszę coś zrobić. Jak na każdym odcinku oczywiście muszę powiększyć to. Tak. Okej. I tutaj o jeden. Okej. Będzie dobrze chyba teraz głos. Tutaj dajmy sobie tego. No i kolejna kasa. Fajnie. Musimy zbierać tę kasę. O kurde. Stara się wkurzyła. Dobra, ziemniaczki tutaj. O kurczę, mogłem tutaj postawić ziemniaczkę, jaki ze mnie głupek. Dobra, umarła. Nieszczęście, ta baba głupia. Mm, no i z tego wyjdą, prawda? Oczywiście, wiedziałem. A zrobię sobie tak, czemu nie? Kasę zbieramy. Tutaj ziemniaczka. Podgłośnię muzyczkę. Albo jeszcze trochę. Nie będę mówił dużo.
Tutaj oczywiście ziemniaczek postawiony jest, żeby mi nie zjedli. Ech. Roślinek. I wszystko jest już chyba zrobione. Pewna wygrana. Tak jak zawsze mówię, pewna wygrana. Pewna, pewna wygrana. A tak, jeszcze zrobię. I proszę bardzo, proszę Państwa, mamy tutaj super grzybeczka, który jest jakiś fajny i daje słoneczka. Dobra. Kolejny level. Dzisiaj będą dwa. No i teraz są ci z wiatrem, są ciężcy do ubicia, ale damy radę chyba. Tak, tak, tak. Oj, oj, oj. To będzie tak, okej. Zamiast tamtych słoneczników będą te grzybki. Zobaczymy, jak będzie. Czy lepiej, czy gorzej. Nie wiem. E, chwileczka, chwileczka. Ja mam tutaj inną taktykę. E, to będzie tak. O. Spoko, idź sobie, idź ziomuś. No dawajcie kasa. Znaczy nie kasa, tylko słoneczka. Postawiamy sobie ten cały rządek, żebyśmy byli bezpieczni. Dam sobie jeszcze głośniej sound. Czemu nie? Głośno i tak mówię. I płynnie. Mam nadzieję. Tutaj sobie postawmy kolejnego grzybka. Tutaj ten. Ale mi jest przyjemnie strasznie nagrywać dla kogoś odcinki i żeby to widownia widziała. Naprawdę przyjemnie mi się nagrywa razem z y, przyjemnością y, grania właśnie. Naprawdę wszystko skleja się w taką kupę, że po prostu jest bardzo fajnie. Jolo. Normalnie jolo. Dawaj go, dawaj. Y, tak, tutaj... Czemu nie komentujesz nic, Kasper? <laughs> Kasper się patrzy, co ja w ogóle gadam i robię. No chyba... No. Tak ma być. Tak ma być. Tutaj sobie ziemniaczka może dam, żeby nie dednąć. Okej, bierzemy tutaj wszystko, już mam zrobione. Grzybki są, słoneczka są.
Dobra, kolejnego postawiamy. O, już one się powiększają i teraz dają tyle słoneczek, ile te słoneczniki. Te po piętnaście, a te po dwadzieścia pięć, jak widzicie. Okej. Jeszcze troszeczkę słoneczek i mogę tego sobie postawić. Ale pierw walnę sobie tutaj tego. Okej, wszystko idzie dobrze. Na razie żadnych faili, fajnie. O, i kaska. trzysta trzydzieści? Aha, bo ja na końcu jak wygram, to dostaję trochę kasy. Tych y, pieniążków większych. Spoko, spoko. Teraz y, pozostaje mi postawić tylko ziemniaczki i te przeżuwaczki. Ziemniaczki, przeżuwaczki. Znowu się zrymowało. Ja tak mam często na odcinku. Chyba na każdym nawet odcinku z Plants versus. Zombies mi się rymuje. Jeżeli tak, to napiszcie, czy na każdym mi się coś rymuje. Okej. Tutaj ziemniaka. Nie ziemniaczka. Wła- właśnie zastanawiałem się y, wczoraj, y, po co ja mówię na nich ziemniaczki, jak to są orzeszki. No, ale mniejsza, to pewnie nie zauważyliście nawet wy. Ale to są orzeszki, bo tak jest napisane po angielsku nut, to są orzeszki. Dajmy sobie tutaj, ok. I teraz tylko jednego ziemniaczka i dwa, dwie przeżuwaczki. Tutaj dajmy. No dawajcie słoneczka. I mamy już cały rządek ziemniaków. Dopiero półfinał teraz jest. Spoko, fajnie. No dawajcie jeszcze to. Wisien na wisienkę teraz zbieram. I wszystkie już mi się powiększyły. Są normalnej wielkości. Większe nie mogą być już. Z tego co wiem. A nie, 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 nie potrzebuję wisienek na razie. Nie, nie potrzebuję. Wszystko idzie prościutko. Ojejciu. Dlatego dam... No, nie mogę tu budować seryjnie. Dajmy sobie tego. Żeby szybciej było. O, kaska. Spoko. Jeszcze finału nie ma. Naprawdę. No dobra, tego zrobię jeszcze. Przecież już nie zbędne to jest, naprawdę.
Co to było? Widzieliście to? E, nie, to było dziwne, naprawdę. Tutaj. Ta gazetka musi być naprawdę ciekawa. Bo y, te, ta babka patrzy się prosto i trzyma gazetkę. I taka jest ciekawa, że jak jej się ją zabierze, to się wkurza. No trochę dziwne, ale spoko. No dobra, ostatni. Tak, oni jeszcze, spoczko, spoczko. O, tutaj wal, walnę sobie wisienkę. No dajeju, jeszcze, jeszcze nie ma finału, seryjnie, po prostu masakra jakaś się dzieje tutaj. Przeżuwaczki są super. Hmm. Teraz wszystkie przeżuwaczki będę tutaj stawiał. Wszędzie. O, kaska. pięćdziesiąt daje to. Tylko pięćdziesiąt. Spoko. Zostaw go!
Ją.
No, roślinkę chciałem powiedzieć. Tak, tak. Kasper jest ekspertem od poprawiania mych błędów. Tak. Dobra, tutaj walnijmy, czemu nie? Tutaj, o. Ziemniaczka, no nie tutaj. Dobra, nie, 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 nie. Ja, ja im daję uproszczenie. I zobaczymy, czy wygrają. Raczej nie. No dawajcie kaskę jakąś, potrzebna będzie. A, jest. I tylko ci zostali. Dobra, wygrałem. I proszę Państwa, mamy jakiś super strzelający grzybek. Ale na tym sobie już zakończymy. No to siemanko, do kolejnego odcinka. Jeżeli odcinek się spodobał, nie zapomnij zostawić po sobie łapki w górę, suba i komentarza. Cześć!
Cześć.